Bunt w Sychem. Po śmierci Salomona jego syn Rehabeam udał się do Sychem, żeby tam Izraelici obwołali go królem. Jednak uroczystość się nie odbyła. Nikt nie witał syna królewskiego i nie wołał: niech żyje król. W tym czasie do tego samego miasta wrócił z Egiptu Jeroboam. Izraelici stanęli po jego stronie, gdy zwrócił się do następcy Salomona. Ulżyj naszej ciężkiej pracy pańszczyźnianej, którą nałożył na nas twój ojciec, a wtedy będziemy ci służyć. Król Rehabeam nie odpowiedział od razu. Poprosił o 3 dni na zastanowienie się. Chciał poradzić się starszych i doradców swojego ojca. Starsi Izraela radzili posłuchać narodu i odciążyć ludzi od ciężkiej pańszczyzny, a wtedy Pan Bóg będzie błogosławił dzieła młodego króla. Jednak niemądry Rehabeam postanowił posłuchać swoich przyjaciół, rówieśników, którzy radzili mu jeszcze bardziej obciążyć ludzi pracą, niż to było za czasów jego ojca Salomona. Po 3 dniach znowu zebrał się cały Izrael na czele z Jeroboamem, żeby posłuchać odpowiedzi młodego króla. Rehabeam nie opamiętał się i nie przemówił, jak radzili mu starsi, ale tak jak poradzili mu jego rówieśnicy. Izraelici oburzyli się i wrócili do swoich namiotów. Kiedy Rehabeam posłał swojego nadzorcę, by zabrał podatki, ludzie oburzyli się i obrzucili go kamieniami, także umarł. Król przestraszył się i uciekł do Jeruzalem. Zrozumiał wtedy, że może panować tylko nad plemieniem Judy i Beniamina.
Ludzie z pozostałych 10 plemion wybrali sobie na króla Jeroboama. A tak oto potężne, wielkie królestwo rozdzieliło się na dwa królestwa, izraelskie i judejskie. Jednak chociaż Rehabeam, wnuk Dawida, panował tylko nad dwoma plemionami, Pan Bóg chronił ich, żeby z tego rodu mógł kiedyś przyjść na świat obiecany Zbawiciel. Na podstawie pierwszej Księgi Królewskiej, rozdział 12 oraz Księga Micheasza, rozdział 5. Drogi słuchaczu, dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas przy słuchaniu tej historii biblijnej ze Słowa Bożego. Jeśli chciałbyś, chciałabyś wzrastać w wierze i poznawać Pana Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, proszę subskrybuj mój kanał, aby na bieżąco śledzić zamieszczane na nim treści. Drogi bracie i droga siostro, życzę Wam, abyście mogli wzrastać w wierze i błogosławię w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.